Witamy na kanale Historie U F O. Zasubskrybuj nasz kanał, ponieważ codziennie publikujemy historie o U F O oparte na prawdziwych wydarzeniach. Wesprzyj nas. Polub nas, jeśli podoba Ci się to, co dla Ciebie robimy. dwudziestego czwartego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. Zachodnie wybrzeże Stanów Zjednoczonych. Minęły trzy miesiące od ataku na Pearl Harbor. Kraj jest w stanie wojny. Zachodnie wybrzeże spodziewa się inwazji. W każdej chwili. W każdej sekundzie. Zaledwie dwa dni wcześniej, dwudziestego trzeciego lutego, japoński okręt podwodny I siedemnaście ostrzelał platformy wiertnicze w Ellwood w Kalifornii. Był to pierwszy ostrzał kontynentalnych Stanów Zjednoczonych od czasów wojny secesyjnej. Panika, strach. Wróg był tuż, tuż. Wieczorem dwudziestego czwartego lutego o godzinie dziewiętnastej osiemnaście wywiad marynarki wojennej wydał ostrzeżenie. Możliwy atak w ciągu najbliższych dziesięciu godzin. O dwudziestej drugiej dwadzieścia trzy zawyła syrena alarmowa. Miasto pogrążyło się w ciemnościach. Jednak dwadzieścia jeden minut później ogłoszono koniec ewakuacji. Fałszywy alarm. Ludzie wrócili do łóżek. Dzieci zasnęły. Miasto odetchnęło z ulgą. Ale tego, co zaczęło się dwudziestego piątego lutego o drugiej dwadzieścia jeden nad ranem, nie można nazwać fałszem. Radar trzydziestej siódmej Brygady Artylerii Nadbrzeżnej. Zielone światło na ekranie. I nagle błysk. Niezidentyfikowany obiekt, sto dziewięćdziesiąt kilometrów na zachód. Kierunek wybrzeże. Operator radaru zastyga w bezruchu. Pociera oczy, sprawdza ustawienia. Blip nie znika. Jest coraz bliżej. Panie, mamy kontakt. Cisza, potem. Jesteś pewien? Oczywiście, proszę pana. Ten obiekt jest prawdziwy. Zmierza prosto na nas. Druga dwadzieścia pięć. Syreny przedzierają się przez noc. Półtora miliona ludzi wyrywa się ze snu. Znów. Ale tym razem syreny nie milkną. Wyją i wyją i wyją. Miasto pogrążone jest w całkowitej ciemności. Zaciemnienie. Ani jednej lampy. Tylko księżyc oświetla puste ulice, gdzie ludzie stoją zamrożeni w oknach, wpatrując się w niebo. Pułkownik John Murphy z kwatery głównej na Spring Street chwyta za telefon. Wszystkie baterie, przygotujcie się do otwarcia ognia. To nie są ćwiczenia. Powtarzam, to nie są ćwiczenia.
trzydzieści siedem baterii przeciwlotniczych w całym mieście. Załogi biegną do dział. Pociski w lufy. Ręce drżą. Serca biją. Na dachu ratusza Fletcher Bowron stoi obok obserwatorów. Patrzy w niebo. Jest puste i ciemne. Gdzie oni są? Szepcze ktoś. Cisza. Słuchaj radaru. Klik. Reflektory się włączają. Jeden, dwa, dziesięć, dwadzieścia, sześćdziesiąt. Potężne snopy światła przecinają ciemność, przeczesując niebo. Szukając. Szukając tego, co wykrył radar. I znajdują. Promienie zbiegają się w jednym punkcie. Coś tam jest. Coś dużego. Drugie dwadzieścia pięć i dwadzieścia jeden sekund. Wysięgnik. Pierwszy strzał. Huk wstrząsa ziemią. Pocisk wystrzeliwuje w górę. siedemnaście sekund lotu. Eksplozja na wysokości ośmiu tysięcy stóp. Jaskrawy, pomarańczowy błysk na niebie. Potem drugi pistolet. Trzeci. Piąty. Dziesiąty. W ciągu dwóch minut wszystkie trzydzieści siedem baterii przyłącza się do kanonady. Piekło. Ryk jest nie do zniesienia. Ziemia drży.
Powietrze zmienia się w nieustanną wibrację, uderzającą w ciało, przenikającą kości.
Niebo to jednolita ściana ognia. Czerwone, pomarańczowe, białe błyski. Setki naraz. Pociski smugowe rysują ogniste linie w ciemności. Dym rozprzestrzenia się nad miastem. Na swoich pozycjach artylerzyści krzyczą do siebie, zagłuszając ryk. Widzisz go? Widzę to, tam, w świetle reflektorów. Do czego strzelamy? Nie wiem, ale to prawdziwe. Czy jesteśmy w środku? Musimy strzelać dalej. W domach ludzie tłoczą się ciasno, tuląc się do podłogi. Zasłaniają uszy, modlą się. Dzieci płaczą. Dorośli nie wiedzą, co powiedzieć, bo sami nie rozumieją, co się dzieje. Odłamki zaczynają spadać. Gwizd uderzenia. Dźwięk tłuczonego szkła. Bum! Odłamek przebija dach. Kolejny. Kolejny. Pod łóżko, szybko, szybko! Rodzina na Wilshire Boulevard wsiada do samochodu. Muszą uciekać. Już, już, z tego piekła. Silnik odpala, samochód rusza. Reflektory oślepiają, ryk jest ogłuszający. Kierowca wciska gaz. Szybciej.
Jeszcze szybciej. Słup wyłania się z ciemności zbyt późno. Uderzenie, metal, szkło.
Cisza. Troje ludzi nie żyje. Ojciec, matka i dwunastoletnia córka. Na ulicy San Pedro mężczyzna śpi w swoim łóżku. Zmęczony po zmianie. Nic nie słyszy. Śpi głęboko. Kilogramowy odłamek spada z nieba. Przebija dach, przebija sufit. Znajduje śpiącego człowieka. Natychmiastowa śmierć. Nawet się nie obudził. Siedemdziesięcioletni mężczyzna stoi na ulicy, patrząc w niebo. Serce mu pęka. Upada. Nie wstaje. Kobieta w szpitalu trzyma się za klatkę piersiową. Pielęgniarki biegną. Lekarze próbują ją uratować. Ale jej serce przestaje bić. Śmierć. Chaos. Horror. A na niebie, w centrum snopów reflektorów, w pierścieniu ognia i dymu, leci dalej. Fotograf Los Angeles Times, Harry Watson, na dachu budynku gazety kieruje aparat w niebo. Jego ręce się trzęsą. Palce nerwowo próbują nacisnąć spust migawki. Trzask. Zdjęcie zostało zrobione o drugiej trzydzieści sześć w nocy. To, co na nim uchwycono, przejdzie do historii.
I pozostanie niewyjaśnione. Na stanowisku dowodzenia telefon dzwoni bez przerwy. Panie, jesteśmy na dobrej drodze.
I co? Nic, proszę pana. Obiekt nadal się porusza. Co masz na myśli, mówiąc nic? Jesteś pewien, że trafiasz w cel? Tak, proszę pana. Trafienia bezpośrednie, ale... ale bez efektu. Strzelaj, nie poddawaj się! Na niszczycielu U S S Sloat w porcie oficer krzyczy przez interkom. Strzelamy do niego czy nie? Strzelamy, proszę pana. Więc dlaczego nie spada? Cisza na linii, potem... Nie wiem, proszę pana. Nie wiem. Kanonada trwa. tysiąc czterysta pocisków, tysiąc pięćset. Coraz więcej, coraz więcej. Niebo zamienia się w wrzący kocioł ognia. Ale obiekt złapany w snop światła reflektorów jest niezniszczalny. Porusza się powoli, niemal leniwie nad miastem. Z zachodu na wschód. Potem skręca na południe, do oceanu. Trzecia zero dwa. Ostatnie wystrzały armatnie milkną. Kanonada cichnie, zapada dźwięczna cisza. Gdzieś w oddali słychać tylko wycie syren karetek pogotowia. Obiekt zniknął.
Radar zgubił go o drugiej pięćdziesiąt sześć nad ranem, dwadzieścia trzy mile od brzegu. Zniknął w oceanie, tam skąd się pojawił. Dym powoli się rozwiewa. Zapach prochu strzelniczego wnika w płuca. Ulice pokrywa śnieg metalicznych odłamków. Tysiące, dziesiątki tysięcy. Ostre, postrzępione, śmiercionośne.
Świt nadchodzi powoli. Wraz z pierwszymi promieniami słońca ludzie wychodzą na ulicę. Widzą zniszczenia. Wybite szyby, przebite dachy, zniszczone samochody i odłamki. Wszędzie odłamki. trzysta czterdzieści siedem raportów o szkodach materialnych. sześćdziesiąt trzy osoby zostały ranne. Sześć osób zginęło. I co zobaczyli? Co było na niebie? Myśliwce wystartowały o świcie. Patrolowały do siódmej trzydzieści. Nic. Puste niebo. Ale tej nocy coś tam było. Tysiące ludzi to widziało. Radar to zarejestrował. Zdjęcia uchwyciły. Armia wystrzeliła tysiąc pięćset pocisków. I niczego nie zestrzelili. Zaczyna się najdziwniejsza część. Wyjaśnienia. dwudziestego piątego lutego, godzina dziesiąta zero zero, Waszyngton. Sekretarz Marynarki Wojennej Frank Knox do dziennikarzy. O ile wiem, wszystkie alarmy były fałszywe.
Wywołała je nerwowość i histeria wojenna. Sala wybucha krzykami. Fałsz? Do czego strzelało wojsko? Sześć ofiar. To też histeria? Knox opuszcza konferencję prasową. dwudziestego szóstego lutego. Los Angeles Times publikuje zdjęcie Watsona na pierwszej stronie. Nagłówek brzmi: Armia twierdzi, że alarm jest realny. Jaka jest prawda? dwudziestego siódmego lutego. Sekretarz wojny Henry Stimson przedstawia zupełnie inną wersję. Alarm był prawdziwy. Nad Los Angeles pojawiły się niezidentyfikowane samoloty. Prawdopodobnie wrogie samoloty komercyjne. Od jednego do pięciu. Dziennikarze są zdezorientowani. Czy samoloty komercyjne są odporne na ostrzał przeciwlotniczy? Skąd wystartowali? Dokąd wrócili? Dlaczego myśliwce ich nie znalazły? Stimson nie odpowiada. Kongresmen Leland Ford domaga się prawdy. Tysiące ludzi to widziało. Radar to wykrył. Są zdjęcia. Co to było? Ludzie mają prawo wiedzieć. Marzec tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego. Kongres przeprowadza zamknięte przesłuchania. Major Allen Gallion przesłuchuje świadków. Setki świadków.
Wojskowych, cywili.
Wszyscy mówią to samo. Coś się tam wydarzyło. Jego raport, odtajniony dopiero w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku. Radary wykryły obiekty. Tak. Obserwacje wizualne potwierdzone. Tak. Nie znaleziono żadnych śmieci. Nie. Charakter obiektów został ustalony. Nie. dwunastego marca. Oświadczenie końcowe. Niezidentyfikowany samolot o nieznanym pochodzeniu. To wszystko. Incydent zamknięty. Ale pytania pozostają.
F B I prowadzi dochodzenie. Sprawdzają wszystkie lotniska w promieniu pięciuset mil. Wszystkie samoloty są zarejestrowane. Nie doszło do nielegalnych startów. Raport odtajniony w dwa tysiące jedenastym roku. Teoria o wrogich samolotach nie została potwierdzona. Wywiad marynarki wojennej sprawdza obecność japońskich okrętów podwodnych. I siedemnaście znajdował się dwieście mil na północ. Nie zaobserwowano żadnych innych okrętów podwodnych. Raport z trzydziestego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. W okolicy nie było japońskich samolotów.
Najbardziej przerażający jest dokument admirała Chestera Nimitza do prezydenta Roosevelta,
odtajniony w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku. Panie prezydencie, marynarka wojenna nie ma żadnych informacji o samolotach wroga. Armia ostrzeliwała niezidentyfikowane cele. Natura tych celów jest nieznana. Prezydent U S A nie wie, do czego strzelały jego wojska nad amerykańskim miastem. Lata mijają. Dekady. tysiąc dziewięćset czterdziesty siódmy. Projekt Blue Book dodaje incydent do swojej bazy danych U F O. Oficjalnie. Balon meteorologiczny. Nieoficjalnie. Wymaga dalszych badań. tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty szósty. Edward Ruppelt, reżyser Blue Book, pisze: Bitwa o Los Angeles pozostaje tajemnicą. tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty drugi. Doktor J. Allen Hynek, astronom i konsultant sił powietrznych. Wyjaśnienia władz są niezadowalające. tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty trzeci. Odtajnienie. Wszystkie dokumenty są jawne. Wszystkie raporty są dostępne. I co? Nic. Żadnego wyjaśnienia. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty siódmy. Komputerowa analiza fotografii. Uniwersytet Południowej Kalifornii. Wynik? Fotografia przedstawia obiekt o nieokreślonym kształcie. Nie jest to dym.
Nie jest to efekt świetlny. Obiekt jest rzeczywisty. Co to był za obiekt? Nieznany.
dwa tysiące jedenasty. F B I publikuje swoje archiwum. Wszystkie materiały są dostępne online. Każdy może je przeczytać. Ostateczny wniosek F B I. Nie ustalono natury obiektu. Minęło ponad osiemdziesiąt lat. Fakty są niepodważalne. dwudziestego piątego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku miał miejsce nalot bombowy na Los Angeles. Wystrzelono tysiąc czterysta do tysiąca pięciuset pocisków. Sześć osób zginęło. Radary wykryły obiekty. Zdjęcia istnieją. Nie znaleziono żadnych szczątków. Nie wykryto żadnego wrogiego samolotu.
Oficjalne wersje są ze sobą sprzeczne. Fałszywy alarm, ale radary wykryły obiekty. Samoloty komercyjne, ale nie znaleziono lotnisk. Balony meteorologiczne, ale poruszały się pod wiatr. Żadna z wersji nie jest możliwa do utrzymania. Jedno pozostaje nieznane i to jest najgorsze. Nie to, że armia strzelała, nie to, że zginęło sześć osób, nie to, że tysiące odłamków leżało na ulicach. Najgorsze jest to, że osiemdziesiąt lat później nadal nie wiemy, do czego strzelali.
Tej nocy coś było na niebie nad Los Angeles. Coś realnego. Coś widzianego przez tysiące ludzi. Coś zarejestrowanego przez radar. Coś uchwyconego na kamerze. Coś, co mogło wytrzymać tysiąc pięćset trafień pociskami przeciwlotniczymi. Coś, co wyszło z oceanu i trafiło do oceanu. Coś, czego natura pozostaje nieznana. I to właśnie nie daje mi spać po nocach. Jeśli to wydarzyło się w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku, co powstrzymuje to przed powtórzeniem się tego zjawiska? Dialogi w tym tekście są artystyczną rekonstrukcją mającą na celu zbudowanie atmosfery, ale wszystkie najważniejsze fakty, daty, wydarzenia, postacie, oficjalne oświadczenia i dokumenty są w pełni udokumentowane. Dziękujemy za wysłuchanie. Jeśli spodobała Ci się ta historia, zasubskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić nowych. Daj nam znać w komentarzach, czy wierzysz w U F O. Czy widziałeś kiedyś coś niewyjaśnionego?